Cebula jest jednym z najlepszych składników do walki z różnego rodzaju bakteriami i wirusami. Nie bez powodu nasze babcie wykorzystywały i nadal stosują ją już od stuleci. Wiele naturalnych suplementów na poprawę odporności i zdrowia zawiera w sobie właśnie wyciąg z cebuli. Niestety nie jest to najskuteczniejszy sposób korzystania z jej właściwości. W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób najlepiej wykorzystać cebulę dla ochrony przed bakteriami i wirusami, a także dla wzmocnienia odporności i swojego zdrowia. Zanim jednak przejdziemy do przepisu, warto zadać sobie pytanie. Dlaczego tak właściwie cebula ma tak dobre działanie na nasz organizm? Cebula, przyjmowana w odpowiedni sposób, jest bardzo dobra dla naszego zdrowia, ponieważ zawiera w swoim składzie mnóstwo cennych składników. Witaminę C, która jest ważna dla naszej odporności, witaminę B6, B9, B1, B2 oraz witaminę D. To jednak nie wszystko. Aby nasz organizm dobrze pracował, potrzebuje on także innych składników jak mangan, potas, sód, wapń, magnez, żelazo, cynk i selen. Wszystko to posiada w swoim składzie właśnie cebula. W ten sposób wzmocnimy nasz organizm oraz naszą odporność. Cebula świetnie nadaje się nie tylko do wzmocnienia ciała, lecz także bezpośredniej ochrony przed bakteriami. W swoim składzie zawiera także flawonole, kwasy fenolowe, saponiny, allicynę i wiele innych składników, które dosłownie wymiatają z naszego organizmu bakterie i wirusy. Jaka cebula ma najlepsze właściwości zdrowotne? Aby korzystać z jej właściwości, musimy wybrać najlepszy gatunek. Przede wszystkim czerwona cebula to potężne źródło związku zwanego kwercetyną. To bioflawonoid, który odpowiada za usuwanie z organizmu wolnych rodników. Oprócz właściwości przeciwutleniających, wykazuje też działanie przeciwgrzybicze, przeciwzapalne i antybakteryjne. Zwiększa naszą odporność, chroniąc przed przeziębieniem i grypą. Posiada najwięcej ważnych składników, na których nam zależy. Jak najlepiej spożywać cebulę dla zmaksymalizowania korzyści zdrowotnych? Surową cebulę pokrojoną w talarki lub drobniejsze części stosuje się jako dodatek do pomidorów, papryki, śledzi, marynat i ryb. Cebuli używa się także do smażenia mięs i gotowania wraz z innymi warzywami. Ale w tym ostatnim przypadku traci ona wiele witamin i innych wartościowych substancji. Warto spożywać szczypiorek cebuli, który jest łagodny w smaku. Wraz z innymi nowalijkami, jak rzodkiewka, ogórek czy listki rzeżuchy, stanowi smaczny i bardzo wartościowy dodatek do wielu potraw. Należy jednak zwrócić uwagę, iż gotowana cebula nawet w dużych ilościach nie wykazuje efektu zdrowotnego. Jest to związane z niszczycielskim wpływem wysokiej temperatury na enzymy produkujące fitoncydy oraz na degradację związków zawartych w cebuli, zwłaszcza witaminę C.
Jak jeszcze działa cebula? Przeciwdziała ona chorobom nowotworowym, a także chorobom układu krwionośnego, przeciwdziała również cukrzycy, przeciwmikrobiologicznie, opóźnia procesy starzenia się organizmu i ma właściwości przeciwutleniające. Aby dowiedzieć się więcej na temat cebuli i nie tylko, obejrzyj również moje pozostałe filmy i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.